Oto ciężka transmisja z powrotem do chaty. Chata jest już blisko, ale i tak zamarznęły nam nasze odbyty i trzustki. Pociskamy, pociskamy, a nasza średnia arytmetyczna, geometryczna naszego chodu jest równa 2 pi r kwadrat plus r8 pi r 8.
Zamarzły. Mogę coś powiedzieć?
Tak.
Nie! Ja teraz mówię o średniej kwadratowej.
Jest mi smutno.
<laughs> Chuj. Chuj ze smutkiem, polej wódkę, niech to wszystko zostanie między nami.
Hej, kolego!
<laughs> Dziś uśmiechu!
Zapomniałeś?
Hu, hu! Na tej konferencji nie da rady mieć absencji,
Kiedy bezzębny Bo bezzębny.
bo bezzębny czai się za rogiem.
Wow.
Czasem zastanawiam się, czy nie jest Bogiem. Hej, kolego, zapomniałeś dziś uśmiechu. Hej, kolego, zapomniałeś dziś uśmiechu. Hu, hu. Kiedy bezzębny pojawia się na widnokresie,
<laughs> Wtedy nie mogę.
Mogę nawet usiąść na sedesie.
Wow.
Bo się nagrywa.
Tak.
No to pokażę mamusi.
To się przechwyca.
Nie pokazuj tego mamusi.
Nie pokazuj, bo tu fajek zgaszony w ryju dzierży się. <laughs>
Ja może tak poetycko mówisz w ogóle.
Poetycko, że och w chuj.
Opowiedz jeszcze poetycko.
Gdzie jest reszta fajka, którą w ustach chciałbym mieć? Lecz nie mam, bo kredens.
Abażur.
Kredens.
Chyba idę do domu.
Monika, zdajesz sobie sprawę z tego, że to kurwa ni chuja nie było śmieszne.